Witam Państwa serdecznie w Małopolskim Ośrodku Ruchu Drogowego w Tarnowie. Pragniemy Państwu przedstawić film poglądowy przedstawiający przebieg egzaminu praktycznego na prawo jazdy kategorii A. Na filmie tym zobaczycie Państwo nowe zadania i kryteria, które obowiązują od 19 stycznia 2013 roku. Należy pamiętać, że egzaminator nie przeprowadzi egzaminu państwowego, jeżeli osoba egzaminowana nie zapewni sobie odpowiedniego stroju ochronnego. Warunkiem przeprowadzenia egzaminu państwowego jest przygotowanie przez ośrodek egzaminowania przed egzaminem kamizelki, odpowiedniego kasku ochronnego, ochraniaczy na kolana i łokcie oraz środków łączności zapewniających porozumiewanie się egzaminatora z osobą egzaminowaną.
Należy sprawdzić stan łańcucha. Po sprawdzeniu stanu łańcucha należy zdjąć pojazd z podpórki i przemieścić go przy unieruchomionym silniku z pozycji 1 do pozycji 2, a następnie podeprzeć pojazd na podpórce. Rozpoczynając zadanie numer 2, należy upewnić się, czy istnieje możliwość jazdy. Wykonując pięciokrotny przejazd po łukach w kształcie cyfry 8, nie należy najeżdżać na linię, potrącać pachołka, ani podpierać się nogami. Należy pamiętać, że wyjechanie kołem za linię lub potrącenie pachołka jest przyczyną przerwania egzaminu.
Wykonując tą część zadania, nie wolno również podpierać się nogami. Potrącenie pachołka będzie przyczyną przerwania egzaminu. Osoba rozpoczynając to zadanie również musi upewnić się o możliwości jazdy. Dwukrotnie musi przejechać pomiędzy trzema pachołkami, a średnia prędkość przejazdu nie może być mniejsza niż 30 km na godzinę. Potrącenie pachołka przy tym zadaniu będzie przyczyną przerwania egzaminu.
Osoba wykonując to zadanie upewnia się, czy istnieje możliwość jazdy. Dwukrotnie musi ominąć przeszkodę, raz z prawej, raz z lewej strony, tak aby zaprezentować umiejętność wykonania przeciwskrętu w prawo i w lewo. A prędkość najazdu mierzona w wyznaczonym miejscu nie może być mniejsza niż 50 km na godzinę. Osoba wykonując to zadanie powinna zatrzymać pojazd na wzniesieniu, a następnie ruszyć do przodu.
Dodatkowym manewrem, który jest wykonywany na placu manewrowym ośrodka egzaminowania, jest manewr hamowania od prędkości co najmniej 50 km do zatrzymania we wskazanym przez egzaminatora miejscu. Miejscem tym jest pachołek. Drugim manewrem, który może być wykonany na placu manewrowym ośrodka egzaminowania, jest manewr hamowania wykonywany w sytuacjach awaryjnych. W przypadku prawa jazdy kategorii A1, A2 i A hamowanie awaryjne musi być wykonane przy prędkości minimum 50 km na godzinę przy użyciu przedniego i tylnego hamulca motocykla.